Cześć, z tej strony Piotrek z Dandycore, kanału, na którym co tydzień serwujemy Wam najwyższej jakości materiały o męskim stylu życia. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak zamienić brodę, którą miałem w poprzednim materiale, na tę brodę, e, jakich kosmetyków używać, jakich unikać, żeby uniknąć nieprzyjemnych doświadczeń, to wszystko znajdziecie w tym materiale. Materiał stworzyliśmy we współpracy z marką Roomcays, do której sami się zgłosiliśmy i która pozwoliła nam zrobić, co tylko chcemy. Będzie to materiał plenerowy, ale jeśli tęsknicie za tymi ze studia, to możecie napisać w komentarzu Team Drzwi. Jeśli pod wpływem tego materiału będziecie chcieli zakupić kosmetyki marki Roomcays, to wejdźcie na coloris kropka sklep kropka p l i użyjcie kodu Dandycore, z którego dostaniecie dziesięć procent zniżki i my też małą prowizję. Jeśli interesuje Was tylko praktyczna wiedza, to rozumiem, acz będziecie żałować, ale tutaj pojawiają się w tym momencie timestampy, które przekierują Was do konkretnych zagadnień, które mogą Was zainteresować. I dokładnie to samo jest w opisie, więc możecie sobie przeklikać. Bardzo mi miło, że tutaj jesteście. Miłego oglądania. Nareszcie odkryję sekret tego, jak mieć zadbaną, dobrze ułożoną, piękną brodę. Dostałem z nieznanego numeru współrzędne, które zamierzam sprawdzić. Zbliżamy się. Przede mną jeszcze długa droga, a mogę iść dalej już tylko i wyłącznie pieszo. No to lecimy. Zaraz. Czy to strumień? Co to?
Podążaj za strumieniem.
Jestem już blisko.
Siadaj. Wiem, po co tu przyszedłeś. Chcesz się dowiedzieć, jak mieć niesamowitą brodę. Zacznijmy od podstaw. Słuchaj uważnie, a blask ognia niech cię oświeca. Moje słowa również. Przede wszystkim zacznij jeść jak człowiek, ogólnie żyć jak człowiek. Odżywiaj się odpowiednio. Białko, tłuszcze nienasycone. Wysypiaj się. W przeciwnym wypadku twój organizm nie będzie inwestował w coś takiego jak rozrost brody, bo mu się to po prostu nie opłaca. A później przyjdzie czas na pielęgnację odpowiednimi kosmetykami. Twój trening dobiegł końca. Wiesz wszystko o tym, jak dbać o brodę. Wróć do mnie, kiedy odpowiednio o nią zadbasz. A teraz mój adept cię odprowadzi.
Huh?
Twoja broda od dawna nie jest już trzydniowym zarostem, więc powinieneś zacząć ją czesać, po to, żeby nadać włosom odpowiedni kierunek, żeby rosły w odpowiednim kierunku i układały się w odpowiednim kierunku. Co więcej, musisz wyczesywać ten złuszczający się martwy naskórek z środka, bo jak nie będziesz tego robił, to narazisz się na efekt takiego łupieżu na, na brodzie. Zacznij nawet na własną rękę obcinać te pojedyncze wystające włosy i nie musisz mieć do tego nożyczek, które ktoś wyłowił z wraku dziewiętnastowiecznego brytyjskiego frachtowca. Wystarczą zwykłe nożyczki. Ale jak już totalnie nie ogarniasz tematu i to jest jakiś taki krzak, który jest rozrośnięty w każdym kierunku, to idź po prostu do barbera.
Znaczy, do czego to tak?
Do czesania polecam tak zwany kartacz, czyli szczotkę taką gęstą z naturalnego włosia, która skutecznie usunie Ci cały ten martwy naskórek z brody, a ponadto zafunduje Ci całkiem przyjemny masaż skóry. Broda wyczesana, pora więc, żebyś ją dokładnie umył i mył ją regularnie. Do tego używaj najlepiej szamponu, który przede wszystkim nie jest oparty na silnych detergentach i ten, który Ci tutaj zaraz dam, ma na szczęście bardzo spoko skład. Dlaczego to jest istotne? Bo silny detergent naruszy Ci płaszcz hydrolipidowy naskórka. Brzmi strasznie, enigmatycznie, ale o co chodzi? Skóra pod brodą, bo chodzi o skórę tak naprawdę, nie o włosy, może Ci się nadmiernie przetłuszczać przez to, może się przesuszać, włosy mogą Ci zacząć wypadać i ogólnie będzie z tego kicha. Broda umyta, pora więc na nawilżenie. I ogólnie, żeby zatrzymać nawilżenie w skórze brody, używasz olejku. Tylko pamiętaj, że olej sam w sobie nie nawilża. Dlatego musisz użyć czegoś, co wstępnie ją nawilży. Na przykład balsamu. Tylko sprawdź na składzie, czy w środku nie ma parafiny i silikonu tylko i wyłącznie, tylko są obiecane olejki, a nie tylko olejki eteryczne. Balsam, który dostałeś, stosujesz w następujący sposób. Otwierasz go, nakładasz powiedzmy na powierzchnię paznokcia, oczywiście wcześniej musisz umyć brodę. Rozcierasz dokładnie w rękach i wcierasz w skórę brody, nie w samą brodę, bo chodzi o odżywienie i nawilżenie skóry. Jak sobie dokładnie wetrzesz, to już możesz przejść do następnego kroku. I tutaj protip. Jeżeli masz długą, gęstą brodę, to więcej tego balsamu zostanie Ci na kłakach, więc dajesz trochę więcej tego balsamu. Jeżeli masz rzadszy, krótszy zarost, to dajesz go minimalnie mniej. Musisz sam to wyczuć, dlatego że łatwo sobie brodę przetłuścić i będziesz miał po prostu efekt fuj. Teraz pora na olejek, który zatrzyma Ci nawilżenie w skórze. Jak go stosować? No ja na podstawie różnych doświadczeń, porcjowania i tak dalej doszedłem do tego, że przy takiej brodzie jak Ty masz i ewentualnie ja, idealna porcja to pięć sześć kropel. Jeżeli dasz więcej, to znowu uzyskasz, uzyskasz efekt przetłuszczenia. Jeżeli dasz mniej, to może być tego po prostu za mało. I analogicznie jak w przypadku balsamu, modyfikujesz tym w zależności od tego, jaka jest długość i gęstość zarostu. Włosy na brodzie, tak samo jak włosy na głowie, musisz czymś układać. I w tym celu stosujesz kosmetyki. Lżejsze albo mocniejsze. Lżejsze są balsamy, mocniejsze są woski, szczególnie do finezyjnego podkręcania wąsa. Jeżeli chodzi o ten balsam, który już dostałeś, to spokojnie możesz go używać do tego, żeby układać sobie brodę. Więc po tym, jak skończysz go wcierać i olejek też, to wystarczy, że weźmiesz kartacz albo grzebień i w odpowiednim kierunku z tym balsamem już nałożonym sobie ułożysz tą brodę. To, co zostało po wcześniejszym wcieraniu, w zupełności wystarcza. Nie musisz dokładać kolejnych warstw, bo ci się ta broda po prostu przetłuści. Tylko pamiętaj, za każdym razem po używaniu kartacza czy grzebienia należy go oczyścić, żeby ten olej i złuszczony naskórek się w nim nie gromadził, bo to jest po prostu niehigieniczne.
Wosk to totalnie inny kaliber. Nie wyhodowałeś sobie jeszcze porządnego wąsa, ale i tak dam Ci poradę. Wosk przed nałożeniem musisz strasznie mocno rozgrzać, więc trzyj aż miło. Oczywiście nie jest to niezbędne, jest to spoko dodatek, jeżeli chcesz sobie tego wąsa podkręcić, jeżeli już go wyhodujesz, ale nie musisz tego uznawać za absolutnie niezbędny element pielęgnacji. Ostatni krok to nawilżenie skóry twarzy, na której nie masz włosów, ale ogólnie powinieneś o siebie dbać, więc nałożenie takiego kremu to naprawdę spoko opcja. I tak jak w przypadku wszystkich innych kosmetyków, zwróć uwagę na skład, żeby nie było tam pochodnych ropy naftowej, jakichś dziwnych formaldehydów, parafiny i tego typu innych rzeczy. I tu protip odnośnie składu. Jeżeli wchodzisz do sklepu, bierzesz sobie taki krem i patrzysz na skład, to zawsze na pierwszym miejscu jest to, czego jest najwięcej. W przypadku kremów będzie to woda. Jeżeli na drugim miejscu od razu widzisz parafinę, to choćby nie wiem, co producent obiecywał, to jest to jakiś kit, który tylko zaklei Ci całą skórę i nie da nic więcej, więc od razu rzuć go na półkę i szukaj czegoś innego. Powiem Ci jeszcze, kim jest Roomcays. Roomcays to marka kosmetyków dla mężczyzn z naprawdę spoko składami, z dobrym jako- stosunkiem jakości do ceny. Jak Roomcays został sponsorem tego odcinka? Sami się do niego zgłosiliśmy. Dlaczego? Bo korzystałem z ich kosmetyków i jestem naprawdę zadowolony. Nie dość, że cenowo nie zabijają, to jeszcze mają naprawdę dobre składy, a poza tym są fajnie zapakowane, naprawdę estetycznie wykonane i świetnie pachną. Czego chcieć więcej? W ofercie Roomcays'a znajdziecie jeszcze brzytwy ze stali damasceńskiej. Jeżeli więc chcecie się golić idealnie na gładko i w starym stylu, i dobrym stylu, no to powinniście po nie sięgnąć. Jest to też doskonały pomysł na prezent. Co więcej, mają też świetny balsam na tatuaże. O tatuażach robiliśmy odcinek, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to tutaj gdzieś pojawi się odnośnik. Serdecznie zapraszamy. A o co chodzi z tym balsamem? Chodzi o to, że robi się coraz cieplej, często chodzicie w krótkich rękawkach i tak dalej. I warto o tatuaże dbać, bo na słońcu lubią po prostu blaknąć. A ten balsam po pierwsze je chroni, a po drugie przywraca, daje im taki pełniejszy kolor. Polecam.
Dziś ocenimy smart casualowy zestaw należący do Gapczasty Style, chociaż pewnie powinienem powiedzieć gąbczasty style. Macie tu idealny przykład tego, co to znaczy sportowa marynarka, sportowa elegancja i jak można założyć dżinsy do marynarki i koszuli, żeby wyglądało to ok. Plus odpowiedź na odwieczne pytanie, jak bardzo kolory skóry w sensie brązowego muszą być do siebie zbliżone w ramach jednego zestawu. Otóż brąz to brąz i jeżeli tutaj buty macie ciemnobrązowe, a pasek jest trochę jaśniejszy, to absolutnie nic nie szkodzi. Dlaczego? Bo nie jest to bardzo formalna stylizacja. Jeżeli chodzi o detale, to tutaj macie super ułożoną poszetkę. Szerokość klapy w marynarce jest odpowiednia, te nakładane kieszenie robią tu robotę, długość jeansów jest odpowiednia. No ogólnie nie ma się do czego przyczepić, wygląda to naprawdę świetnie. Polecamy odwiedzić profil Gąbczasty Style, bo jest tam masa naprawdę fajnych stylizacji.